Nam to zajęło lata, a ty dowiesz się o tym wszystkim w minutę. Na czym polegają tajniki stworzenia idealnego blendu? Potrzebujemy trzech różnych rodzajów kaw. Przykładowo, potrzebujemy bazy, w naszym przypadku będzie to Brazylia, nut owocowych lub kwiatowych, będzie to Kolumbia i jakiegoś akcentu, który wyróżni to wszystko spośród innych wcześniejszych kaw, jakie kiedykolwiek się piło. U nas będzie to na przykład Kostaryka, która doda nam fistaszków do całego blendu. Tajemniczy składnik to balans. Trochę tego, tego i trochę tego. Mieszaj, smakuj i testuj. My zmieszaliśmy po swojemu, posmakowaliśmy po swojemu i wyszło nam coś pięknego. A jest to nic innego jak Chocolate Pride Espresso, czyli nasz faworyt, bestseller number uno. Perfekcyjna kawusia, idealna dla wszystkich i na każdą okazję.